Kasper, wygrywamy drugie spotkanie i rywalizacja zaczyna się jakby od początku. Jak ocenisz to spotkanie?
Szybki mecz, bramkarzy. Z jednej, z drugiej strony super robotę robiliśmy. Wykorzystaliśmy błędy tyskie. Strzeliliśmy te dwie bramki więcej. No, i tą ostatnią do pustych, prawda, ale ważne, że dowieźliśmy to do końca i jest 1-1, zaczyna się seria od nowa i jedziemy do Tychów.
W Tychach rozegraliście praktycznie dwa mecze. Jak regenerowaliście się?
Jak regenerowaliśmy się, no mamy troszkę mniej tych meczy jak Tychy, ale to też tak nie można patrzeć na to, bo playoff to się gra finał. Przeważnie finały to się gra z serduchem, się wygrywa i zregenerowaliśmy dobrze. Widać to było dzisiaj, siły było grać nawet na więcej niż jeden mecz. Dobrze, że nie było tej dogrywki, ale cieszymy się z tego, że wygraliśmy. No i tak jak mówię, przygotujemy się do następnego meczu.
Dzisiaj waszym dodatkowym zawodnikom byli kibice, którzy stworzyli niesamowitą oprawę.
Tak, super grać przed taką publiką. O to chodzi właściwie w finałach. Super, że kibice przyszli. To był nasz, tak się mówi, ekstra zawodnik. Tylko tak dalej trzymać i tyle.